Wild, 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 wild Obsession Party.
Cześć! Witam was bardzo serdecznie z strony Dynamo. Dziś zagramy sobie w FIFA 14. No, zobaczymy, jak nam pójdzie. Cykniemy sobie meczyk i zobaczymy, co z tego będzie. No dobra, zagramy Realem na Manchester United wejdziemy. Okej. Okej, 4 minuty połowa. Dobra. I zagramy na klasie światowej. No, Ronaldo, no, skill. Skill. Uuu, ładnie, dobra, nie będziemy się w to bawić.
Ze stanowiska komentatorskiego witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Jadyma, panowie. Jadyma.
Witam Państwa, witam Cię, Darku, i zapraszam na kapitalny mecz.
Kosę dziadowi na start. Gareth Bale. Puść go. Dobry jest.
Dobre dogranie. Benzema!
Panie, rzut rożny.
Nie wiem, czy to, co zrobił, można nazwać strzałem.
Raczej piłka odbiła się od jego głowy, niż on ją strzelił.
No a czym? Ta. Odbić to się normalnie. Chyba
Powinien dośrodkować.
coś tobie odbiło, ziomuś.
Ładne rozciągnięcie w środku, wbiega kolega z drużyny.
Rożny.
Świetnie zablokowana ta centra. Piłka poza boiskiem odbita od Rooneya.
Cisnę ostro od początku, nie ma lipy.
I będziemy mieli rzut rożny dla Realu Madryt.
No pewnie, że tak.
Pepe!
Ulala, ale...
Zachwycił tą interwencją.
Pepe. Pepe kosiarz. Pół bramki by rozwalił.
Kroos. Czy to wykorzysta?
No nie!
Uderza! Odbił piłkę.
Skąd oni tego bramkarza wzięli?
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. No, może teraz.
Na pewno, że teraz.
No, strzela!
Już kurna mać.
Real Madryt będzie miał szansę rzutu rożnego.
Gareth Bale. Są w ciągu, są w ciągu. Nie ma na nich mocy.
Pepe!
Pepe. Dobra. Powiedzmy, że mi się udało. Nie ma. Miejmy na super ofensywny, normalnie nie ma defensywy.
Gareth Bale. Sergio Ramos.
Ciśniemy ostro. Oj, albo i nie.
Odzyskali piłkę w środku pola. Di Maria. No, jest wybornym technikiem, niezwykle ciężko odebrać mu piłkę.
No to wybornym. Wyjdź, tak, Casillas.
Kolejna bardzo dobra interwencja bramkarza.
Już kolejna.
Ale tak naprawdę nie było zagrożenia bramki.
No, chyba pierwsza.
To ciekawa rzecz, Darek.
No, bardzo ciekawe, nawet bardzo interesujące.
Jeżeli ktokolwiek jedzie do Madrytu, ogląda nie tylko Muzeum Prado, ale także chce być na Santiago Bernabeu.
Tak jest. Co to ma być? Gdzie on tu biega?
To jest mekka przede wszystkim dla fanów piłki.
Czy to wykorzysta? Dobrze United, będzie okazja.
Łapaj to!
Wyjazd, panowie.
Ciekawe, Darek, na czym polega magia stadionu Santiago Bernabeu. Są ładniejsze stadiony, ale coś w nim jest takiego, że budzi ogromne zainteresowanie.
A co cię to gówno obchodzi, gościu?
Ja myślę, że przedmioty ducha tchnąć mogą tylko ludzie, a to są kibice Realu, fanatycy, oddani bez reszty barwom białym, barwom królewskim.
Ino jest to, czego w tobie nie ma. Czyli rozumu. Kurna mać. Kogo on tam widział? Tylko kogo on podaje, no.
Blisko pole karne.
Daj, chodź. Uj.
No i znowu są przy piłce. Ważne przejęcie.
Jazda, panowie. No Rudy.
No i Cristiano Ronaldo.
CR8.
Cudownie dograł.
No!
Jest bramkarz na posterunku.
Nie, no, no.
Jest rzut rożny, stały fragment.
Jeżech nie wiedział, że on taki dobry bramkarz.
Jak to wykorzystają? Sędzia początkowo puścił grę, ale pamiętał o faulu.
Tak, i ta kartka żółta jest zasłużona.
Skubany. Jest w transie.
Benzema!
Uhu, o panie.
A piękne wyjście w górę, ale jednak nie ma bramki.
Teraz żeś normalnie dorąbałeś jak Niemcy Brazylii.
Gdyby był minimalnie wyżej, pewnie by trafił czysto. Chyba nie tak sobie wyobrażali zakończenie tego stałego fragmentu gry rzutu rożnego.
Tia.
Spójrzmy na statystykę oddanych strzałów.
No co ty. Przecina Gareth Bale. Nie ma lipy. I cyk.
Marcelo. Zanim w Manchesterze United pojawił się jeszcze wtedy nie Sir Alex Ferguson, Czerwone Diabły były klubem znacznie mniej utytułowanym niż Liverpool.
No nie liche historie się zaczynają normalnie.
No ale tytuł za coś się należał, w związku z tym Alex Ferguson poprawił bilans i teraz najwięcej tytułów mistrza Anglii mają właśnie Czerwone Diabły, aż 20.
Gądziela. Dobra. Karnawał go
Toni Kroos.
przeczyścił go ostro.
Rodriguez. Szansa!
Kur!
I nie ma gola.
Próbował uderzać gorszą nogą, ale jak widać nieskutecznie.
Gareth, za co ja ci płacę te pieniądze? No ja się pytam za co? Jak ty grosz? No jak ty grosz?
Modric.
Modric.
Robi się niebezpiecznie.
Oh really? No już.
Zdecydował się na strzał. Piłka poza boiskiem i będzie rzut rożny.
Ten bramkarz ma jakieś, nie wiem. Wybudował tam chyba jakąś ścianę. Niewidzialną.
Sędzia dopatrzył się zagrania ręką.
Jaka ręka? Kogo ręka? Ręka bramkarza. Rzut karny.
Toni Kroos.
Wyjazd na langę, o dobre. Zajebista piła.
Ależ niesamowity atak obrońcy.
Normalnie.
Jest dośrodkowanie.
Niewiarygodny.
Benzema!
No w końcu.
Gol! To nie będzie bezbramkowy pojedynek.
Jest! Jak to odkryłeś, geniuszu? Normalnie dam ci za to Nobla. Dobra, maszuj to, maszuj, maszuj, przyspieszę. Nie! Zamknij, wyjdź. W ogóle do FIFA to najlepszy wypada, a nie na tej klawiaturze to tak
Van Persie teraz. A teraz przy piłce Rooney.
nie za fajnie się gra.
Po pierwszych 45 minutach mamy wynik 1-0.
Ale to się powinno zmienić w najbliższym czasie.
Spodziewaliśmy się chyba bardziej emocjonującego pojedynku.
Rzeczywiście, ale w pierwszej połowie
Zaznacz.
Ruszyli.
By trzeba też Ultimate'a pocisnąć może.
Rozpoczynamy drugą połowę. Przypominam, że Real Madryt prowadzi.
A to już chyba w 15 może to zrobimy. Też może jeszcze w 14. Też bym musiał się zaopatrzyć w tą 15, bo kurczę. Wielki czas.
Znakomicie ze skrzydła.
Uhuhu, lala.
Piękny gol.
Nie no, seks, ale to było dobre. To było bardzo dobre.
Wspaniała bramka, nie pierwsza i nie ostatnia w jego wykonaniu.
To było wyborne.
to jest gwiazda, prawdziwa, która potrafi jeszcze to udowodnić w zespole.
O, ty powiedział co wiedział, normalnie teraz.
Di Maria. Van Persie. Udane przejęcie Realu Madryt.
Ale ich sklepał.
Cristiano Ronaldo.
Ale klepa.
Może być groźnie, ten zawodnik rzadko marnuje okazję do strzelenia bramki. Czy oddaje strzał?
Uhu!
Piłka nie znajdzie drogi do bramki, strzał zablokowany.
So close.
Świetnie się ustawił i przejął piłkę.
Puść! Ramos.
Marcelo.
Jedyny, który umie grać na tej obronie. Choć nie, jeszcze Pepe Kosiarz.
Marcelo. Ładne dośrodkowanie.
Ale to 3-0.
Benzema! Aj, jaka bramka!
Normalnie są w transie dzisiaj.
Jest nie do upilnowania, niezwykle skuteczny.
W końcu się nauczyli grać
To jego drugie celne uderzenie.
Warto zobaczyć, jak kapitalnie skoczył i uderzył piłkę głową.
piłkę. Kapitalnie.
Bramkarz nie miał najmniejszych szans na reakcję.
Spinty w czoło.
Van Persie.
Kopnął w łeb. Jak on to zrobił, to jest niewyjaśniona rzecz. Się nawet...
Czy to wykorzysta? Zaryzykował, ale z ogromnym wyczuciem i przejął piłkę.
Dawaj kosy. Pierdzielu.
Fantastycznie sobie poradził.
No jak grosz. Kosy dziadowi.
Valencia.
Walencja.
Uderzenie.
O nie.
Zdobywają bramkę.
Gdzie była obrona? Wyjdź, cofnij, przebij.
No nic nie wskazywało, że wreszcie go pokonają.
No uryli.
Myślałem, że zachowa dziś czyste konto.
Ty to jest, już ci powiedziałem, że ty lepiej nie myśl.
Kibicom zdecydowanie nie podoba się taka gra. Rodriguez. Dobra okazja. Uprzedził interwencję bramkarza i zablokował strzał.
Co ty? Puśćmy jakiegoś nowego patałacha. O, ha, ha, Javier, ha, Hernandez. I Isco, bo nie Drysko. No. Może być.
Gwizdek sędziego, ręka rozpoczniemy od rzutu wolnego.
Ręka karny, czerwona kartka, kontuzja.
Zmiany w obu drużynach. Modric, Marcelo. W polu karnym coraz więcej zawodników, a on jest znany ze znakomitych podań.
No nie. Kurwa mać grasz. Ja się pytam.
Bez dwóch zdań króluje dzisiaj zdecydowanie w środku pola.
Jest niezastąpiony, nie ma sobie równych na boisku.
No nie powiedziałbym.
Ładnie wymieniają podania. Pytań. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
No nie. Znowu zaczyna bronić?
Sędzia sygnalizuje rzut rożny. Pojedyncza zmiana, zastrzyk świeżej krwi.
Dzięki, że mi to Orle przypomniałeś, bo tak to bym nie wiedział.
To powinno przynieść efekt. Hernandez!
Ho, ho!
Jest! Znakomicie!
Takie zmiany to ja rozumiem. I nie ma lipy.
Królewscy pokazali przeciwnikowi, co potrafią, strzelając bramkę.
Doskonale umieścił piłkę w siatce, ale też trzeba podkreślić, że bez dobrego dośrodkowania z lewej strony nie byłoby okazji do strzału.
A ty po raz kolejny powiedziałeś, co wiedziałeś. Normalnie.
Zaczynamy być świadkami bardzo jednostronnego widowiska.
Co ty gadasz? Tylko trochę. O, ale odpalił.
Ale znakomicie to wyłapał.
Odpalił. Aj, do Pepe. Bo nie, zrobimy lepszy szarża bramkarzem. Szalony bramkarz. Oj, oj.
Szkoda, że nie opanował tej piłki. Będzie strzelał?
Coś nie wyszło.
Ależ pięknie!
Juan szmata. Nie wiem, z czego ty się cieszysz, chłopak.
Można powiedzieć, że nie zasłużyli na tę bramkę z przebiegu gry, no ale ją strzelili.
W futbolu najistotniejsza jest skuteczność.
No.
Piłka wędruje jak po sznurku.
To żeś teraz Amerykę odkrył, ziomuś.
Pepe.
Ci za to stwierdzenie to ja bym ci Nobla dał, nie?
Isco.
Nie wiem, jak tam EA działa.
Mają teraz okazję.
Było widać w tej interwencji sporo nerwowości.
Ale kosa, kosa.
Di Maria.
Di Maria. Dobra. Kosą. Pewnie zaraz. O, a nie. Koniec meczu i
Koniec. Królewscy Real Madryt triumfatorem.
wygrywamy to.
Wygrana w dzisiejszym meczu doda zawodnikom pewności siebie.
Nie ma na nas mocnych.
A może to być ważne w meczach o punkty.
Dobra. Szybki meczyk był.
Miło nam było komentować przebieg tego spotkania. Żegnają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Dzięki za wszystko. Bardzo ładny wynik. Staty. No, jeszcze lepsze. Posiadanie piłki mogło być większe, no ale jest źle. To by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć, cześć. Hejas!